Przynajmniej o te warunki pogodowe, ale popatrzmy teraz na pierwszą akcję i pierwszy celny strzał zespołu ze Słupi. Nam bramkę w Słupi. Naprawdę grający w środku pola.
Tymczasem Kacper Zieliński przy piłce, bardzo dobra akcja. I była okazja. Kacper Dybziński tak nością e, troszeczkę górują.
Kacper Dybziński.
Zobaczymy, jak zakończy się ta wrzutka. Chyba Kacper Dybziński pięknie e, wybił w nar...
Oczywiście z, zgłosiła wniosek o...
Oj, tymczasem bardzo blisko.
Arkadiusz Dolny w poprzeczkę!
Chyba pat...
Jeszcze Dawid Dzikowicz, strzał i bramkarz broni.
Aj, druga poprzeczka z rzędu.
I wywód, bo mamy kolejną akcję z drużyny ze Słupi. Tym razem Mateusz Żarnowski, Mateusz Żarnowski był minięty.
Oj, chyba było.
Wydawało się, i tak gracze ze Słupi reklamowali.
I idzie Kacper.
Kacper Zielin, Kacper Dybziński pędzi prawym skrzydłem.
Tak jest, bardzo dobra okazja będzie.
Jest jeszcze podanie do Szymona Turka, nie, nieudane to dośrodkowanie, ale mieliśmy teraz dwie sytuacje, jedna po drugiej.
Ale czekamy na ten awans.
Tak, yy, drużyna M K P Powiat Pilski awansowała. No i właśnie to jest to, o czym mówiłem przed chwilą i tutaj mały błąd bramkarza by spowodował.
Świetnie sobie radzimy.
Ponownie Patryk Raczkowski, tym razem wyłożenie piłki do grającego z...
Bo gdzieś z piątego, szóstego metra, tak? Tutaj właśnie wygląda to troszeczkę inaczej. A i tymczasem
Teraz Kacper Zieliński przed szansą, ale uderzenie niecelne.
tak jest. Dobrze przyjął piłkę, chociaż trochę wyrzucony jest.
Po lewej stronie boiska Patryk Koc.
Tak, teraz bardzo ciekawy fragment, bardzo ciekawy obrazek. I mamy okazję. Bardzo blisko trafienia na jeden do zera. Znów świetna sytuacja, siódmy metr.
Trochę zwleka z tym dośrodkowaniem, pewnie będzie przekładał na prawą stronę. Wyłożył do Norberta Błaszczyka i odda strzał Norbert. Oddał, ale bramkarz broni.
Ej, bardzo dobre uderzenie. Dobra próba Norberta, chociaż odnośnie e, wygląda.
Nie, Kacper Zieliński i gol!
I mamy trafienie jeden do zera! Kacper Zieliński!
trzydziesta trzecia minuta, jeden do zera.
Piękna bramka, najlepszego strzelca drużyny K P Piła w tym sezonie. I wielka radość na trybunach. Posłuchajcie Państwo tych kibiców.
Szał radości czerwono-czarnych. Piłkę ostatecznie to się nie wydarzyło. Myślę, że zawodnicy ze Słupi też wiedzą, że przed polem karnym nie faulować, bo jakie zagrożenie ze strony Kacpra jest, no to wszyscy widzimy. Dawid Dzikowicz przed szansą.
I mamy trafienie dwa do zera!
Bramka! Numer piętnaście, Dawid Dzikowicz.
trzydziesta trzecia.
E, jaki strzał odda? I Franek Kanduła.
Franciszek Kanduła ustawił mu, Marcin Górecki szykuje się do tego strzału. I bramka, bramka zespołu gości w czterdziestej drugiej minucie.
No i mamy trafienie.
Tak naprawdę nie wiem, czy to było podanie, strzał ze strony Marcina Góreckiego.
No właśnie sam byłem zaskoczony, jak goście rozegrali tą akcję, można powiedzieć. No wydaje mi się, że to był strzał, chociaż wyszło. Ale to też... Oj, tutaj ostre, ostre wejście jednego z rywali w Mateusza Ziarnowskiego i zaraz zobaczymy. Na szczęście piłka troszeczkę...
To było bardzo ostre Patryka Raczkowskiego, bardzo ostre wejście.
No ale dużo szczęścia mają nasi rywale i trafienie na dwa do dwóch.
Pod... I mamy bramkę. I mamy bramkę na dwa dwa w czterdziestej czwartej minucie spotkania. Coś niesamowitego, co się dzieje dzisiaj w Pile.
No wydaje się, że te akcje takie przypadkowe, ale to nie ma najmniejszego znaczenia. E, dwa gole w bardzo krótkim odstępie czasu. Tak, Pogoń kolejna świetna drużyna w naszym regionie, ale ja też zwrócę uwagę na to, jak dynamicznie, jak mocno Słupia teraz ruszyła do ataków. No i oby za chwilę nie skończyło się to... Skończyło się na...
Coś, żeby coś skórać.
A jednak.
Jednak Patryk Koc.
Tak jest, bardzo dobry strzał. Miał tam bramkarz rywali problemy. Ta piłka...
Czas nie, biegnie dosyć szybko. Dla tych, którzy mają ten wynik niekorzystny, to wręcz przeciwnie.
Tak jest. O, teraz...
E, wolą zupełnie inaczej.
Ba, e, chciałem powiedzieć, opisywaliśmy jego, jego charakterologię. To na pewno dobrze gra na przedpolu, przewiduje te nasze zagrania, e, bo to on tam interweniuje drugi raz na trzydziestym metrze mniej więcej. A tymczasem Kacper Zieliński, będzie okazja i mamy trafienie trzy do dwóch!
Tym razem Kacper Zieliński wychodzi sam na sam z bramkarzem. Jest, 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 jest!
Kacper Zieliński! Druga bramka Kacpra w tym spotkaniu, do tego jedna asysta i słuchamy kibiców K P Piła.
Budować, odbudowany. No asysta na pewno mu pomoże w tym.
A teraz groźne uderzenie i Franek Kanduła, świetna interwencja. A wracając do Roberta Grenia.
cztery na dwa, już dwa na cztery w tej chwili. Nie poradzili sobie zawodnicy ze Słupi z tym zmasowanym atakiem. To jest też znamionuje
Też dobra, dobra wizja.
do Dawida Dzikowicza. Jest szansa przez i cztery dwa!
I mamy trafienie na cztery do dwóch. Dawid Dzikowicz.
Więc na stadion, na stadion.
Ale mieliśmy, no to bardzo chętnie oczywiście zapraszamy na stadion przy Żeromskiego, na wszystkie mecze klubu piłkarskiego Piła, bo naprawdę jest na co popatrzeć. Robert Greń teraz chciał pokazać, że on potrafi, że on umie grać.
I, i pokażę. Świętowanie rozpoczęli już dawno, dawno temu.
Ale tymczasem jeszcze zawodnicy Słupi próbują e, ostatniej piłce, czy, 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 czy do brata zagra, nie, do Patryka Koca. Ten ciągnie lewym skrzydłem i będzie dośrodkowanie w pole karne. Kto tam będzie najlepiej? Kto będzie najlepszy z tego?
Bardzo dobre dośrodkowanie.
Bramkarz najlepszy, chociaż dośrod... Daniel Czajka się minął z piłką.
Co? dwa jeden razy dwa, nie?